Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zagraliśmy sobie 1v1. No, nie poszło mi za dobrze, ale zobaczcie sami. Dobra, 3, 4. Kurde, kurde, kurde. Chyba zaraz totemik padnie, co?
Ty, jak ty mi nic nie zadałeś w ogóle.
Ty mi też nie. Ja jestem słaby w 1v1.
O kurde, czekaj.
Ja nie grałem w 1v1 chłopie od roku.
A myślisz, że ja nie? No. Ja no nie mogę, bez sensu jest ta walka, bo ty mi nic nie dodajesz dosłownie.
No, nie wiem dlaczego. Chłopie, ty cheaty masz, cheater, cheater. Jak ten wurścik chodzi, co?
Mówię, jak ty spamisz, patrz, bo ty... No a ty ile masz HP, co?
Ty mi czasem coś mocniej zadasz. Ej, ale dlaczego ty nic ode mnie nie dostajesz?
Bo ja... No, a klikasz co w ułamek sekundy w myszkę?
Ja jestem spamerem.
Bo ja nawalam,
Mi po Fortnite spam został.
bo ja z odstępami walę. Nie walę, patrz, nie walę tak o, nie walę tak o, tylko ja walę tak.
Mi nie pokazuj, jak walisz, tylko...
Tak powoli. Wtedy jakby więcej HP zadajesz. Wtedy jakby najwięcej HP zadajesz. No i teraz mi kurde jedno serce zadajesz.
Oj, długo ten 1v1 chyba będzie trwał.
No, bez kitu.
Ej, ziomuś, opanuj, opanuj się! O nie, czek... Kurde.
Dobra, totemik? Totemik?
To tak i to tak. Tak.
Jeszcze ani jeden totem nie patrzę. O kurde, czekaj, teraz mam... Jezu, ja mam teraz oślepienie.
Ja mam downa.
Tak. To co? Co, totemik pada?
Ja mam downa.
Ile HP?
Full.
Ja bardziej.
Aha, full.
Serio, mam fulla.
Ogólnie ja 1v1 grałem rok temu i to z dwa. Ja nigdy się nie skupiałem na 1v1. Ja jestem słaby w PvP.
Bardziej na budowaniu. To bardziej się skupiasz na budowaniu.
No, bo ja <laughs> najwięcej gram kreatywa.
Jezu, ty mi strefę robisz.
Ja jestem budowniczy. No a jak? Oj, oj, zaraz drugi totemik pada. To chyba będzie za długie na shortsa.
Oj, to też mi wpadł! Żartowałem.
Ale wiesz, że ja bym słyszał, że ci pada, nie? Właściwie lecą tam.
Bo tak na serio to Stachu ma cheaty.
No co ty gadasz? Ja nawet kurde cheatów nie mam.
Ona totalnie cheaty.
Wurcik, kill aura?
Jak ja nie mam żadnych cheatów?
Ona plus 2 IQ.
Jak tam twoja kill aura, co?
Fatalne.
Kurde, Franek, bo teraz ty dołączysz na tego serwa, ja się będę z tobą nawalać.
Ej, dawaj, robimy 2 na 1. Ja z twoim bratem na ciebie.
Dobra, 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 dobra. Spoko. Można tak zrobić.
Jomuś, weź mnie już zabij, bo ja do sklepu muszę iść.
<laughs> Jezu, co? Nie wierzę.
Nie no, ja ci daję fory, poddymka, nie?
No tak, ty mi dajesz fory.
Poddymka pod YouTube'a.
Mhm.
Poddymka pod YouTube'a. Ja jestem bob budowniczy, ja się nie skupiam na budowaniu.
Chyba właśnie chciałeś powiedzieć, że się skupiasz na budowaniu.
Znaczy, ja się nie skupiam na PvP. Ogólnie mi w PvP idzie, jak ja mam takiego tekstur paka fajnego włączone, a ja na tą wersję go nie mam pobrane. Ten tekstur pack zwie się Wurst Killaura.
<laughs> Ja nie mogę.
Żartuję. Nie, po prostu jest taki do PvP spoko tekstur pack. Ja używam tekstur packów, które coś tam pomagają, a te killaury.
Tak, tak, tak,
Oj, drugi totem.
No ja też mam tak, no bo ja też mam tekstupak
tak, tak, tak,
GG.
odpalonego.
tak, tak, tak.
No właśnie, ty masz tekstur packa, a nie, nie fair. Dobra, GG, ja spadam.
No to ja mogę, czekaj, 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 to weź mnie nie bij, ja mogę go wyłączyć.
Nie, gramy już.
No.
Czemu ci za ten totem dalej nie padł, chłopie? Ty nie dość, że masz nieśmiertelność, to jeszcze killaurę włączoną.
Bania! Bania!
Ej, bania mi padła? O kurde.
Tak, bania ci padła.
Dobra, kończmy tu, bo ja do sklepu chcę iść.
<laughs> Nie wierzę.
GG. Bania! Uuu, jest jeszcze szansa.
Serio?
Uuu, bania!
No to nieźle.
Ej, czekaj, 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 stop, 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 czekaj, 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 czekaj.
Ja mam taki set na zero.
A ja pewnie też.
Ja mam tak seta na zero, co jest?
Chłopie, mi zaraz buty pada, klata zaraz i spodnie, wszystko mi pada zaraz. A więc ciekawe, komu pierwszemu padnie.
Tobie.
No bo ja mam chyba mniej. Chłopie, buty mi padają. Czekaj, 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 czekaj. Panie, nie rozpędzaj się tak. Ja jestem dobry z łuku. Z Bedwarsów mi zostało. Ja zawsze na Bedwarsach z łuku strzelałem i mam aim z łuku, ale nie z miecza.
Buty!
Buty mi padły?
Buty?
O Jezu.
Tak, buty.
Ale mi zimno w stópki teraz.
Jest!